Witamy serdecznie na kolejnym odcinku Fishinglooka. Tym razem będzie to film z serii Spinning i mam nadzieję, że te kilkanaście minut, które spędzicie na tym filmie, chociaż troszeczkę umilą wam czas albo chociaż troszeczkę was gdzieś tam rozśmieszą i może czegoś się od nas nauczycie. Słuchajcie, udało nam się w końcu zebrać. Słuchajcie, dzisiaj znajdujemy się na łowisku komercyjnym Bobrowisko. Już wam tłumaczę, czego znajdujemy się na zbiorniku komercyjnym. Słuchajcie, dosłownie przed chwilą kręciliśmy kolejny odcinek z serii zasiadek. Mamy plan taki, aby oczywiście zaatakować drapieżniki, przede wszystkim szczupaki, ale są tutaj również okonie, jest trautarea, z której też skorzystamy. I tutaj mieliśmy malutki dylemat, musieliśmy wylosować, którego spinningowego Mystery Boxa otworzymy dzisiaj i drogą losowania wyszło, że będzie to box szczupakowy. I co dzisiaj mamy dla Was, to jest box od Spintech Adaś. Jest to zestawik specjalnie przygotowany dla nas i jest dedykowany pod pana szczupaka. I zabieramy się do otwierania, zaraz Wam pokażemy, co tam w środku jest, bo sam jestem bardzo ciekaw. Dobra, zaczynamy. Mamy trzy pudełeczka. Hop, na razie to na bok. Trzy pudełeczka, ale tu pełne różności widzę, wszystko jest. Zobaczcie, tutaj mamy kolorki posegregowane, bardziej jaskrawe. Nie wiem, 8-10 cm. Tu widać? Widać. Dobra. Tu kolorki bardziej, o, taka ukleja płoć. I to już troszkę większe. I to też. Ale rozmiarowo bardzo fajne, tak, że nie są też za duże, bo nie chcemy za bardzo ciężkimi rzucać przynętami. No te są największe, to już chyba dwunastki. Zmieszane troszkę kolory. I zobaczcie, na pierwszy ogień leci taka guma. Już patrzyłem sobie, jak ona pracuje. Dość szeroko. Tutaj zobaczcie, ma takie fajne spłaszczenie na dole i z tego, co wam powiem z doświadczenia, sprawdzi się nie tylko na szczupakach, ale i na sandaczach. Rozmiar, myślę, taki dość uniwersalny pod jeden i drugi gatunek.
O! Kurwa, jak to... Tam się da jakoś podejść? Nie, sobie biorę tylko. O je. Z samego zielska gdzieś tam. Pokiereszowana cała guma, pocięta. Hak gdzieś w ogóle <laughs> wykrzywiony. Szkoda, fajny był. Ale dobrze, próbujemy dalej. Patrzcie, jak zębisko powybijane. No wiedziałem, że ta guma będzie dobra, fajna.
Teraz ja se rzucę.